Swoją drogą ta blondyna przypomina mi trochę tą z Gry o Tron, co się tam turlała za tym bezrękim Lannisterem.
Ty, ja mam kask do wakina, ty. Popatrz. Patrzaj.
Usłyszałam kask do wagina i tak sobie myślę, ja co?
Młotka!
No tak usłyszałam, no! Zastanawiam się, jak
Czekaj, ja to kurwa zapiszę ten filmik, tak się nazwie. Kurwa, kask do wagina, no w chuj. Młotka, nie! Młotka, nie ruchaj tego mikrofonu!
Słuchaj, musisz takie intro zrobić, jak tam wiesz, w gitarce tam grasz ten podkład z muzyczki do wakin, nie? <laughs> I zaśpiewać. Do wagin, do wagin.
Ej, chyba kogoś bzdzi! Ej, jak tu, gdzie to był zapis?